I oto, proszę Państwa, ważenie zawodnika wagi super ciężkiej. Szykuje się do walki. Idziemy się ważyć. <laughs> Waga włączona. Stabilizuje się. Proszę tu podejść, kamerzysta. Waga super ciężka, sto i trzy dziesiąte kilograma. Heja, heja, w ramach, że tak powiem, wyzwania osiemdziesiąt sześć, ponieważ nie udało mi się zejść dzisiaj na siłownię, mam tutaj trzynastokilogramową sztangę i akurat mam dzisiaj trening barków, to postanowiłem to wyzwanie przerzucić na barki, ale wraz z kadencją. No na pewno nie zrobię osiemdziesięciu sześciu powtórzeń, no bo to jest za dużo dla mnie na barki, ale chodzi o to, żeby z tą kadencją poćwiczyć, a poza tym to, co zrobię na barki, to wiadomo, że na klatę tym bardziej zrobię, no bo chyba klatka jest takim najsilniejszym moim elementem. Słaby brzuch, słabe nogi, słabe... O, plecy jeszcze w miarę silne, ale barki są słabe, no i bawimy się. Czyli co, włączam kadencję z YouTube'a i lecę. Ciekawe, ile zrobię i czy mi zaliczycie to jako na klatę, no bo skoro na barki dam radę tyle, to na klatę tym bardziej. Lecimy.
We'll now begin the push-up section. Ready? Begin. Down, up, one, down, up, two, down, up, three, down, up, four, down, up, five, down, up, six, down, up, seven, down, up, eight, down, up, nine, down, up, ten, down, up, eleven, down, up, twelve, down, up, thirteen, down, up, fourteen, down, up, fifteen, down, up, sixteen, down, up, seventeen, down, up, eighteen, down, up, nineteen, down, up, twenty, down, up, twenty-one, down, up, twenty-two, down, up, twenty-three, down, up, twenty-four, down, up, twenty-five, down, up, twenty-six, down, up.
O, odwrotnie robię. Nie jest to takie proste. Na down idę do góry. Okej, już nie dałem rady. <laughs> Czyli nie jest to takie proste na komendę robić. Pomyliłem się i zacząłem w pewnym momencie, powinien zacząć od góry, trzymać ręce i w dół pójść, a ja poleciałem odwrotnie i na down szedłem do góry zamiast na dół. Czyli widzicie, nie, nie tylko siła, ale i koordynacja także słuchowa jest potrzebna. Nie wiem, tam sobie policzę, chyba około dwudziestu zrobiłem, oczywiście to w ramach zabawy, <laughs> no bo, yy, ale skoro na barki zrobiłem tak dwadzieścia, jak skoordynuję to później z głosem przy robieniu na klatę, to na pewno te trzynaście kilogramów sztangą to na mur beton dwadzieścia razy zrobię. Tyle z mojej zabawy na dzisiaj. <laughs> Hejka.